Teraz cię... O, chodź, wybuchnij, dobrze. No. Pa, ani HP mi nie zabrał nawet.
O. Oho.
Idziesz ty? Paradoks!
Co?
Ho, ho, paradoks. Ty na pewno...
No latam tutaj, ale tu nic nie ma. Chyba że gdzieś na samej górze.
Ty nie chcesz? Ty nie chcesz babki zdradzić, bo ty taki jesteś jakiś zbyt przyjazny.
Nie wiem, ty babka chyba zapominasz, co się dzieje, nie wiem. Po 24 godzinach jest reset pamięci. Przecież ja z babką od początku jestem na dobrych relacjach.
No tak, ale ty z żabkiem trzymasz tam sztamę, wiesz?
A... No słuchaj, to, że żabek jest płazem śliskim, nie znaczy, że ja też jestem.
Tam jest Mace Delmy, co wy pieprzycie? Mace Delmy. Serio jest Mace Delmy i 5 elek. Mace w skrzynce, to nie bait.
Raczej bym w to nie uwierzył, że w normalnej skrzynce leży mace.
No ja też nie, coś mi tutaj ten, to Mace'a to każdy.
<laughs> Szczególnie jak wszyscy mają już ender chesty.
Właśnie. Co wy gadacie?